Witam na kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj będziemy robić łosoś na szpinaku. Zapraszam do oglądania. Do naszego przepisu potrzebujemy szpinak, może być świeży, może być mrożony, feta, jedna cebula, masło, czosnek, można świeży, ja mam właśnie taki suchy i yy, łosoś. Włączamy teraz patelnię, wrzucamy masełko. Masełko nam się roztopić, a my pokroimy cebulkę. Cebulkę kroimy drobno. Będzie bardzo szybki i pyszny obiadek. Wrzucamy do masełka. A my przyprawimy naszego łososia. Mam sól morską, kolorowy pieprz i posypujemy czosnkiem. Włączamy drugą patelnię i będziemy wstawiać łososia na drugą patelnię. Jak nam cebulka troszeczkę się zarumieni, dodamy szpinaku. Włączyliśmy drugą patelnię, nalewamy troszeczkę oleju, nie za dużo. Olej się nagrzeje, wstawiamy łososia na patelnię. Jeszcze chwilkę smażymy cebulkę. Patelnia nam się zagrzała, wstawiamy łososia na trzy minuty z jednej strony i trzy minuty z drugiej strony. Teraz dodajemy do masełka i cebulki szpinak. Też solimy i dodajemy pieprzu. I po trzech minutach przewracamy na drugą stronę. Szpinak nam się rozmroził, dodajemy kawałeczek fety. Rozdrobnić ją.
I mieszać cały czas. Można dodać też troszeczkę czosnku, posolić, popieprzyć, tak jak na, według swojego uznania. I do trzech minut smażymy. Sos już przygotowany. Stawiamy rybkę na sosik i cytrynkę. I tak wygląda nasz obiadek. Jeśli Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.